Tablica usytuowana jest w stronę kombinatu, a więc miejsca, gdzie była największa kolebka Solidarności w Polsce. Po Stoczni Gdańskiej drugie miejsce, drugie symboliczne miejsce. Tą dzisiejszą uroczystością chcemy więc też oddać hołd tym wszystkim, którzy być może rozgoryczeni schowali się gdzieś w cień i przeżywają to, że być może nie o taką Polskę walczyli. Pamiętajmy, że tym bardziej jesteśmy im winni codzienny trud i swoich pożytków zapomniawszy, powinniśmy władzę sprawować uczciwie.
To dla ciebie najgorętsze słowa, wszystkie serca, siła wszystkich rąk. To dla ciebie piękna i ludowa, każdy dzień i każdy nowy dom.
tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok. Wtedy zaczynano budowę Nowej Huty. Pierwsze bloki powstawały wokół placu mieszczącego się na granicy osiedli Willowego i Wandy. Tu właśnie dostawali mieszkania ci, których los często na zawsze połączył z nową, jak chciały ówczesne władze, dzielnicą Krakowa. Ale później najstarszy w mieście plac stał się miejscem urokliwych spotkań i niedzielnego wypoczynku. To tutaj zbudowano między innymi pierwszą pocztę. Wielu mieszkańców Nowej Huty pamięta tamte lata.
Tutaj zaczynały się wyścigi kolarskie, tu się zaczynały wyścigi motocyklowe. Tu stałem w kolejkach, bo tu był kiedyś sklep, ja pamiętam do dzisiaj, warzywny, następnie był mleczny, piękna piekarnia. To się wszystko pozmieniało troszeczkę i późniejszy czas, jak się wracało z religii od cystersów, tu była fabryka przecież Wawelu, wspaniałych wafelków.
Ale po latach świetności plac zaczął niszczeć. Teraz jest szary i zaniedbany. Mieszkańcy chcą przywrócić mu dawny blask, poczynając od próby nadania mu nazwy, ale takiej, jaką sami wybiorą. Propozycje to Plac Budowniczych Nowej Huty, Plac Piotra Orzańskiego, czyli pierwowzoru filmowego Birkuta, a także Plac Pocztowy.
Chcemy doprowadzić do tego, żeby w budżecie miasta Krakowa na rok dwa tysiące szósty znalazły się odpowiednie kwoty, które doprowadzą do rewitalizacji tego miejsca, do wymiany ławek, trawników, róż.
Niedzielne spotkania na Placu Willowym, tu przed pocztą, służą temu, aby porozmawiać z mieszkańcami Starej Nowej Huty o tym, jaka Nowa Huta powinna być. Dlatego co tydzień spotykamy się wokół jednego tematu. Raz to są przestrzenie dla dzieci, raz to jest zieleń Nowej Huty, kolory Nowej Huty, innym razem przestrzenie dla ludzi starszych. Wydajemy co tydzień gazetkę tematyczną, która jest zaproszeniem do niedzielnej rozmowy. I tak co tydzień w niedzielę między godziną szesnastą a osiemnastą spotykamy się tutaj z Państwem, żeby o tej starej Nowej Hucie porozmawiać.
And find yourself
Spotykamy się w miejscu, które potrzebuje pozytywnej ingerencji dla poprawy bezpieczeństwa. To boisko w siedemdziesięciu procentach będzie nieodpłatnie oddawane młodzieży i mieszkańcom dzielnicy szesnastej i dzielnicy Nowa Huta. trzydzieści procent będzie ten obiekt sprzedawany po to, żeby można było go utrzymać.
Mamy nadzieję, że życie sportowe, artystyczne, kulturalne będzie kwitło bardzo na tym terenie.
Welcome, ladies and gentlemen. This is our new singer, Sisters from Poland. Uh,
Thinking about the freedom, I lost my way. Baby, could you hold on?
yeah, come on.
I lost my way, but I went so far. Yeah, I'm gonna need some space. I'ma tell you why.
Jest! jeden zero, proszę Państwa! Jest!
So baby, please, baby, please be with me. Just be with me. 'Cause what I need, see what I need is to be free.
Słuchajcie, czy jest coś na świecie, co chcielibyście zmienić? Ja bym na przykład chciała, żeby było mniej cierpienia generalnie. Żeby nikt nikogo za nic nie zabijał. Żebyśmy generalnie wyzwolili świat od cierpienia. I w związku z tym chciałabym teraz, żebyście wysłali dużo dobrej, ciepłej energii w jakiś swój dobry, pozytywny cel. Macie w głowie taki cel? Powiem wam, jak się wysyła. Wysyła się tak. Teraz pora na was. Gotowi jesteście?